Apartamentu, to proszę. Tutaj macie kanapę, która się rozkłada na super wygodne łóżko dla dwóch osób. Tu właśnie spaliśmy. Tutaj może spać trzecia osoba, czwarta osoba, piąta osoba, ale można złączyć te dwa łóżka i może spać tutaj para, tak jak my to mieliśmy. Spaliśmy tutaj w cztery osoby. Miejsca było naprawdę w bród. Tutaj proszę. Super plazma. Są też szafeczki do schowania rzeczy, także wasze walizki nie zawalają całej tej małej przestrzeni. Tutaj wiadomo, widok na całe jezioro z perspektywy spania, także wstajecie i widzicie takie coś. Dodatkowo aneksik kuchenny tutaj, wystarczający moim zdaniem. Macie lodóweczkę, macie tutaj stoliczek. Jest też oczywiście kominek. No i na sam koniec łazienka. Tutaj proszę kibelek, ładne lusterko. No i całkiem duży, wygodny prysznic, także naprawdę bardzo fajnie. Powiem wam, że oceniam ten apartament naprawdę na tip top i jak na cenę, która tutaj obowiązuje, to myślę, że za tą lokalizację i za dojazd do morza należy się.